Grupa kangurków z przedszkola uMisia z okazji obchodów Dnia Psa i w ramach lekcji na cztery łapy gościła Morusa oraz jego właściciela Kamila Kalinowskiego. Przedszkolaki z pouczających lekcji dowiedziały się, jak pielęgnować czworonogi, jak się przy nich zachowywać i jak sprawić, by wykonywały nasze polecenia.
Jako każdego psiaka pokazałem tutaj dzieciom, jak należy dbać, co należy robić, czego nie należy robić. No i
Morus mieszka z nami, wychowuje się z naszym dzieckiem. Nie było naprawdę najmniejszych oporów, żeby przyprowadzić go do przedszkola. Morus już trzeci raz jest na, na takich zajęciach z dziećmi, z przedszkolakami. Także pełen profesjonalizm z jego strony.
niby może, można powiedzieć, że te rasy są, ludzie tam większość z boku uważa, że są rasy niebezpieczne, groźne, ale ja uważam, że dobrze pies ułożony, poświęcimy mu odpowiednią ilość czasu, to będzie naprawdę wspaniałym towarzyszem i do dzieci, i do ludzi, i do zwierząt.
Dodatkową atrakcją był fakt, że Morus obchodził akurat swoje jedenaste urodziny. Nie obyło się bez zdmuchiwania świeczek, upominków i śpiewania stu lat.
Możesz Maju mu dać? Co on tam dostał?
No super, dziękujemy ślicznie. Zaraz przetestujemy smakołyki. Mm. Super, baloniki również dla nas?
Tak, dla Morusa na urodziny.
Super. O, dziękujemy ślicznie. Zobacz, Rusek. Zaraz.